Tę legendę pamiętają wszyscy. Wydawało się, że król Kupa opuścił Grzybowe Królestwo na zawsze. I nagle pojawił się Kupa Niszczyciel. Król Kupa powrócił jeszcze bardziej groźny niż dotychczas. Korzystając ze swoich supermocy, bracia Mario uratowali księżniczkę i pokonali złowrogich Kupalingów.
Dorwę tych braci!
Nowe przygody braci Mario. Księżniczka na prezydenta.
Księżniczko, wielki problem! Król Kupa chce wypuścić stado paragumbasów, żeby zjadły twoje królestwo!
<laughs>
Ten plan nie mógłby być już bardziej podły i oślizgły. Uwielbiam go!
Tylko popatrz, Cicy! Te wielkie polne paragumbasy zniszczą ich zbiory! A kiedy lud księżniczki Peach zacznie głodować, nie sprzedam jej ani grama pożywienia, chyba że za cenę królestwa!
Dodatkowy punkt za podłość, królotatku! Diabelską ucztę czas zacząć!
Twój czas się skończył, Kupa. Wsadzaj gumbasy z powrotem do klatki.
Klatka jest dla ciebie, ptasi muszczku!
Skacz, Luigi!
Szkoda, tatku! Jestem pewien, że w końcu zostaniesz szefem Grzybowego Królestwa.
Skoro tak bardzo chcesz rządzić moim ludem, zrób to jak należy.
Zły tatko król? <laughs> Żartujesz!
A ty z czego się śmiejesz?
Zbliżają się wybory. Niech grzyby zdecydują, kogo chcą, a przegrany wyjedzie z kraju.
<laughs>
Kupa bałby się poddać głosowaniu.
Ja? Nigdy! Pobiję księżniczkę Peach z jedną łapą schowaną za plecami.
Startuj, Kupa! Rozstrzygniemy to uczciwie. Raz na zawsze. Zgoda?
Zgoda. Najłatwiejsza w moim życiu. Chitsi, nigdy nie powinieneś mi na to pozwalać. Może nie zauważyłeś, ale nie jestem tak lubiany jak księżniczka.
Tak, tato, zauważyłem.
Wyjdzie na scenę, powie wierszyk, a ludzie i tak polecą na nią głosować.
Może spróbowałbyś być miły?
Ja? Miły? W życiu nigdy nie byłem miły. Mam alergię na miłych.
A, wyluzuj, tatku! Kuki Van Kupa ma odpowiedź na twoje problemy!
<laughs> Orzesz ty, łapserdaku, ty niecnoto! <laughs> Ukochany, przepiękny mały aniołeczku.
To chyba jakiś cud!
O nie! To mój najnowszy wynalazek! Eliksir Miły Gość!
Świetny plan, Kuki!
<laughs> No przecież nie zawiodę tatka! Nigdy nie wygra, chyba że sfałszujemy wybory!
Zaproponowałam królowi Kupie, żeby walczył w uczciwych wyborach. Najwyraźniej nie jest gadem, który zechce stawić mi czoło w debacie. A?
Tu nie ma nad czym debatować, moi przepiękni grzybowi ludzie. O, bierzcie pieniądze i jak mówi stary dobry król Kupa, miłego dnia!
Co?
Co mu się stało? Kupa kradnie pieniądze, nie rozdaje!
Zabawki dla dzieci, obroże przeciw pchłom dla kotów, darmowe protezy dla dziadków. Będzie o wiele więcej tych miłych rzeczy, mili ludzie, jak mnie wybierzecie na miłego władcę.
Księżniczko, trzeba coś zrobić.
Tak! Te wszystkie rzeczy, które rozdaję, sprawią, że ludzie go wybiorą.
Tylko spokojnie. Będę przemawiać w czasie święta założenia Grzybolandii. Przypomnę wszystkim, jaki jest Kupa.
<laughs> I co sądzisz, Cici? Czy tatko miły gość ma jakieś szanse?
Trzeba bardziej kłamać! Niech tatko prowadzi miłą kampanię, a my z kolei zajmiemy się brudną.
Moi drodzy grzybolendrzy, nie pytajcie, co Kupa robi dla was dzisiaj. Zapytajcie, co zrobił wczoraj.
Powiedz im, księżniczko!
Powiedz im, księżniczko! A teraz księżniczka zainauguruje pokaz sztucznych ogni.
O, król tatko jest w tarapatach. To była dobra mowa.
Robimy wszystko, żeby nie było już drugiej takiej mowy. Wygląda na to, że tatko wygra przez aklamację. <laughs>
Księżniczko!
Już po niej!
O, biedactwo! Zmiażdżona przez brudną kampanię!
Księżniczko Peach! Księżniczko!
Powiedz nam coś!
A co mam wam powiedzieć?
Haha, może słowa podziękowania za tunele przestrzenne.
No, dzień dobry, malutki. Gu, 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 ga, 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 ga. Daj wujciowi wielkiego buziaka. Żeż ty, mały skarbeniku. Bła, nie cierpię grzybowych szczeniaków.
Lepiej, żeby wyborcy nie słyszeli, jak to mówisz.
Nie dbam o to, czy mnie słyszą. Dość mam już bycia miłym.
O rany! Mój eliksir, miły gość, chyba przestaje działać!
Biegnij mi zaraz do zamku po nową porcję eliksiru. Zbliża się moja finałowa przemowa.
Się robi nasz ty wkrótce, nowy władco.
Biegiem! Bycie miłym mnie dobija!
Wstrętny Kupa używa eliksiru miły gość. Zabierzemy mu go.
Zamek Kupa chronią tryliony strażników.
Tak, ale nas jest dwóch.
W krainie mroku zawsze mam ciarki.
Bo tu jest ich pełno.
Czterej pancerni i pies?
Nie pora na żarty, Luigi. W nogi! A! Atak kluczy, Luigi! Narzędziujmy się stąd!
Można rzec, że tam było gorąco, ale tu jest piekło!
Dalej! Jak przejdziemy pierwszy etap, będzie lżej!
O ile w ogóle go przejdziemy!
Nie możesz się pośpieszyć? Tatko potrzebuje eliksiru już teraz!
Nigdy nie pośpieszaj geniusza!
Ja nie przyspieszam, ja pomagam!
O, spokojnie, Cici! Jeśli zużyjesz tę porcję, nie będzie czasu, żeby przygotować następną!
Ty ich czymś zajmij, ja świsnę eliksir.
Ups! <laughs> Głuptas ze mnie!
To ten świrus Luigi! Dokupmy mu!
Miły gość do zlewu.
Gdzie ten Luigi?
O, mniejsza o rurarza! Musimy dać tatkowi kolejną porcję eliksiru, bo gotów przegrać wybory! A! Eliksir zniknął! Oszukali nas!
Ciekawe, jaką minę zrobi Kupa, jak się o tym dowie.
Że co?
No, ukradli eliksir.
Bez niego nie wygram! I chyba wiecie, kto za to zapłaci, co?
Wysłuchaliście mojej mowy. Teraz posłuchajcie króla Kupy. A potem zdecydujcie, kto będzie waszym przywódcą.
Ja tam nie wyjdę! Cały ten pomysł od początku był głupi. Jak czegoś chcę, po prostu to biorę!
Dalej, tatku królu! Możesz ich wszystkich oszukać!
Pewnie! Na oszustwach znasz się najlepiej!
No właśnie! Nikt nie oszukuje tak jak ja. Chcą miłego? Dostaną miłego! Dziękuję, moi drodzy, kochani zwolennicy!
Bowserze Kupa, słyszałam, że aby wygrać w tych wyborach, używałeś eliksiru Miły Gość!
To kłamstwo! Jestem miły i bez eliksiru, a każdego, kto mi zaprzeczy, rozgniotę na miazgę!
Oto wynik wyborów. Zwycięzcą stosunkiem 6 436 212 do 1 została księżniczka Peach!
Rany!
Jedyny głos na mnie oddałem ja sam, tak?
Nic nie poradzę, tatku. Musieliśmy na nią głosować. Jest taka miła. A ty jesteś taki... No właśnie, tato. Ups, jest bardziej niż zwykle.